Dzień dobry Państwu. Kolejne lubuskie rozmowy u Herberta z Biblioteki Wojewódzkiej i Miejskiej w Gorzowie Wielkopolskim. Serdecznie witam panią profesor Beatę Orłowską i Regionalny Ośrodek Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim oraz pana profesora Pawła Leszczyńskiego
Dzień dobry.
Witam serdecznie, kłaniam się.
i Polskie Towarzystwo Historyczne Oddział w Gorzowie Wielkopolskim. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię naszych rozmów o naszych dalekich i bliskich sąsiadach. Zaczniemy od chyba tych najbliższych, czyli od Czechów, bo nie tylko łączy nas podobieństwo języków, ale też i historia, która sięga, sięga daleko, daleko w głąb czasów. Panie profesorze, czy Czechy to rzeczywiście jest taki nasz przyrodni brat?
Z Czech przyszło do Polski chrześcijaństwo. Księżniczka Dobrawa, małżonka Mieszka Pierwszego, naszego pierwszego historycznego władcy. Tak się to zaczęło.
Czyli może bardziej przyrodnia siostra, powinienem <laughs> powiedzieć.
W każdym razie bardzo, bardzo bliska rodzina, bardzo bliska rodzina, ale to wiadomo jak w rodzinie. Zawsze są różnego rodzaju różnice, dysonanse, odcienie kolorów, no to normalna sprawa. Natomiast gdy chodzi o rozwój historyczny Czech, to warto może podkreślić, że tym takim najbardziej złotym wiekiem, zresztą pamiętanym po dzień dzisiejszy, są czasy panowania króla Zygmunta czwartego z dynastii luksemburskiej. Musimy też pamiętać o tym, że Czechy to także wkład do nauki europejskiej, to powstanie jako jednego z pierwszych w Europie uniwersytetów, Uniwersytetu Karola, po dzień dzisiejszy funkcjonującego przecież i mającego doskonałe wskaźniki umiędzynarodowienia między innymi. To jest jedna rzeczywiście z potęg akademickich w naszej części Europy. Ale też warto wspomnieć o wkładzie Czechów w rozwój myśli społecznej, myśli politycznej, no i także oczywiście wkład w ruchy reformacyjne, które miały miejsce na naszym kontynencie, choćby postać profesora Jana Husa, profesora Uniwersytetu Praskiego. To samo co w innych państwach, kiedy te impulsy spowodowały też rozwój języków narodowych, czyli choćby też tłumaczenie Biblii na języki narodowe, Biblia Kralicka w przypadku Czechów jest tutaj takim ważnym elementem. No ale potem moment bardzo tragiczny, związany z kontrreformacją i rządami Habsburgów od siedemnastego stulecia.
I dopiero moment bardzo ważny dla wielu narodów europejskich, pierwsza połowa osiemnastego stulecia, odrodzenie narodowe i funkcjonowanie tak zwanych czeskich budzicieli narodowych. A w tym gronie trzeba koniecznie wymienić taką postać jak historyk František Palacki, nazywany właściwie ojcem historiografii czeskiej, ale także inne postaci jak Jungmann na przykład. Odtwarzanie tego języka czeskiego, języka literackiego, bardzo, bardzo ważna kwestia. Czasy monarchii austro-węgierskiej, kiedy ziemie czeskie były jednymi z najbardziej intensywnie rozwijającymi się pod kątem przemysłu. To była jedna z najbogatszych części ówczesnej monarchii. Tak dochodzimy do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego i powstania wspólnego państwa Czechów i Słowaków, chociaż trzeba pamiętać, że przedwojenna Czechosłowacja była nie tylko państwem Czechów i Słowaków, bo była także państwem Polaków, Ukraińców, Łemków, Niemców sudeckich i Węgrów, Żydów, Ormian, Rosjan, białych emigrantów, którzy osiedlili się na tamtym terenie, więc było to państwo tak naprawdę też wielonarodowościowe. Przychodzi rok trzydziesty ósmy, z wyroku, w cudzysłowie, monachijskiego, niestety również Wielkiej Brytanii, Francji, Włoch oraz hitlerowskich Niemiec dochodzi do rozbioru Czechosłowacji. No a finalnie w marcu trzydziestego dziewiątego rozpoczyna się okupacja pozostałego terytorium Czech, ponieważ Słowacja już wcześniej się odłączyła i utworzyła państwo, które współpracowało z Hitlerem. czterdziesty piąty rok. Jeszcze może wspólnota pewnych doświadczeń, rząd migracyjny, rząd emigracyjny Polski w Londynie i rząd czechosłowacki z Edwardem Beneszem emigracyjny też w Londynie. czterdziesty piąty rok jest dla nas trochę różnicujący, ponieważ u nas już rozpoczyna się okres wchodzenia w zupełnie nowy reżim polityczny, w system komunistyczny. W Czechosłowacji to, to troszeczkę jest rozłożone w czasie i finalnie dopiero pod koniec lutego czterdziestego ósmego Czechosłowacja staje się państwem komunistycznym. Potem bardzo ważne doświadczenia lat siedemdziesiątych, doświadczenia opozycji demokratycznej, która rodzi się w Polsce, w Czechosłowacji. Tu musimy wspomnieć choćby o naszym Komitecie Obrony Robotników, między innymi Jacek Kuroń, a po stronie czeskiej i słowackiej Karta siedemdziesiąt siedem. Postać oczywiście Wacława Hawla, Jiříego Dienstbiera, wielu innych. Spotkania polsko-czeskie w Karkonoszach, tajne przemycanie literatury, pierwsze przyjaźnie, które zresztą przetrwały po dzień dzisiejszy, też bardzo fenomenalna sprawa. No i rok osiemdziesiąty dziewiąty. Wspólne doświadczenie, razem w tym samym roku dokonujemy zmiany ustrojowej, razem na nowo definiujemy nasze cele. I tak razem pierwszego maja dwa tysiące czwartego znaleźliśmy się w nowej wspólnocie, jaką jest Unia Europejska. To tak w skrócie taki sprint, można powiedzieć, przez, przez historię.
czeską do, do naszych czasów.
Tak, widać po naszej biblioteczce dzisiaj, że no, Czesi nie są nam obojętni. No to jest bardzo y, mało oczywiście, y, bo raczej Polacy de- deklarują, że jest to kultura i naród, którą najbardziej lubią chyba ze wszystkich sąsiadów.
Pierwsze miejsce w statystykach, tak.
Tak, tak. No zatem widzimy, że to jest tylko fragment, oczywiście to są tylko niektóre pozycje, y, łącznie z nowościami wydawniczymi y, tutaj po mojej stronie właśnie Mariusza Szczygła, takie wznowienie jego książki Laska Nebeska. No i tu właśnie są te językowe, różne ciekawe nasze spotkania, gdzie niekoniecznie słowo, które nam się kojarzy z czeskim, znaczy to samo w języku polskim. Tu chodzi naprawdę o miłość. Rzeczywiście Czesi też podziwiają Mariusza Szczygła jako autora, że tak zagłębił się w ich kulturę, odkrywa w zasadzie również przed nimi rzeczy, których oni sami nie dostrzegają. I to chyba tak jest, pani profesor, że czasami trzeba właśnie, żeby ktoś obcy poobserwował nas i opisał i zwrócił uwagę na rzeczy, których my sami nie widzimy. Ale mamy tych, Czesi to jednak jest naród nam bardzo bliski, tak mi się wydaje.
Mhm. Na pewno no, bliski, raz, że jako sąsiedzi, dwa kulturowo, tak, i, i z tradycjami, choć warto podkreślić, że jak gdyby Czesi mają zupełnie inne spojrzenie na świat, na życie, tak? My byśmy powiedzieli, że właściwie potrzebują tylko świętego spokoju, czyli chcieliby żyć spokojnie, chcieliby żyć relaksująco, na relaksie, tak? My jesteśmy jednak tacy bardziej ruchliwi, żywi, bardziej tacy zakręceni. I to widać po ich życiu, po ich ustatkowaniu się, po powrocie z pracy oni chcą odpocząć, chcą się zrelaksować, będąc tu i tam spożyć co nieco, czy złotego trunku, czy zjeść coś dobrego. Niemniej jednak rzeczywiście jak gdyby kulturowo jesteśmy sobie bliscy, lubimy się, tak? Lubimy u siebie bywać. W kontekście w ogóle kultury warto jest podkreślić, że Czesi mają bardzo bogate kulturowo aspekty związane chociażby z dorobkiem czy literatury, tutaj dorobek Wacława Hawla, tak, i, i innych, których znamy, jest bardzo mocno osadzony i znany nam też, bardzo poznany.
No Wojak Szwejk, prawda, to jest klasyka.
Chociażby Wojak Szwejk, no, no klasyka właściwie, któż by chyba nie słyszał chociażby o Wojaku, Wojaku Szwejku, nie mówimy, że wszyscy czytali, tak, ale niemniej jednak myślę, że <laughs> większość czytała albo oglądała film, więc na pewno gdzieś się zetknęła, ale inne chociażby bardzo mocno i wysoko postawione filmy Formana, chociażby Amadeusz, prawda, Lot nad kukułczym gniazdem, czy Skandalista Larry Flynt, Skandalista Larry Flynt, właśnie, kolejne dzieło Formana, które jak gdyby naprawdę jest takim dorobkiem bardzo bogatym wiele innych, tak, tutaj Zwracamy uwagę chociażby na te już słynne, znane wielu, prawda?
Skandalista Larry Flynt. Skandalista Larry Flynt.
Chociażby Szpital na peryferiach, Kobieta za ladą, tak? Czy wiele, wiele innych, ale nawet bajki dla dzieci, które są dla wielu z nas naszym dzieciństwem tak naprawdę, chociażby Rumcajs, tak? I wiele innych, pokazuje, że jak gdyby Czesi w tym aspekcie kultury, szczególnie tym na tle tym filmowym, rzeczywiście mają bardzo bogaty dorobek, który już dużo wcześniej jak gdyby zaczął wchodzić na ekrany Europy niż obecne tasiemce, tak? Seriale czeskie już dawno były znane. No i oczywiście Czesi znani są z komedii, tak? Że ich ten wyluzowany charakter powoduje, że potrafią śmiać się nie tylko z innych, ale przede wszystkim potrafią śmiać się z siebie. I to jest chyba taki ważny aspekt ich takiej tożsamości kulturowej, z którą się nam wszystkim czy wielu kojarzą.
To może warto też właśnie tym tropem, który pani profesor właśnie zainaugurowała, podążyć dalej, bo to jest niezwykle ważne. Te nasze kontakty są bardzo mocne właśnie w tym wymiarze kulturalnym. I Jiří Menzel oczywiście, Bohumil Hrabal, obsługiwałem angielskiego króla, słuchowisko radiowe, przecież pamiętam w swoim czasie w lecie z radiem jeszcze, prawda, kolejne odcinki. No można by wymieniać i wymieniać, ale a propos tego wymieniania, może mój taki malutki prywatny spis z natury właśnie w odniesieniu do tych pozycji.
Ściąga.
O kobiecie za ladą była mowa, o szpitalu także, Arabela. No któż z nas nie pragnął na początku lat osiemdziesiątych mieć tego wspaniałego, pięknego pierścienia, który w pewnym momencie i Honzikowi, i Marzence wyleciał z pociągu do rzeki, być może to była Wełtawa.
Czarodziejski pierścień, no oczywiście.
W każdym razie ten wspaniały pierścień, Arabela. Latający Czestmir, też była taka e, bardzo ciekawa e, bajka. trzy plus jeden ze Stanisławem Mikulskim, to była koprodukcja polsko-czechosłowacka. Warto też może to wspomnieć. Goście, Pan Tau, Tajemnice Zamku w Karpatach, ekranizacja jednej z powieści Juliusza Verna, też bardzo świetnie zrobiona. Wreszcie bardzo ciekawa taka dynastia rodzinna. Synowie i córki Jakuba Szklarza. Opowieść o pewnej rodzinie robotniczej mieszkającej w Sudetach i losach tej rodziny przed pierwszą wojną w Republice Czechosłowackiej i po drugiej wojnie światowej. No i oczywiście pani profesor wspomina o, Rumca, o Rumcajsie. Krecik naturalnie tutaj zdecydowanie podbił również nasze serca. Ż- Żwirek i Muchomorek mam na liście, potwierdzam.
Ale był jeszcze Żwirek i Muchomorek, przepraszam bardzo.
Maszeńka i Daszeńka na podstawie pięknej baśni jednego też z ważnych czeskich pisarzy Karela Czapka.
I wreszcie sąsiedzi. No któż tak nie majsterkował, nie naprawiał w udany sposób?
A to już bajka dla dorosłych była. To już była bajka dla dorosłych, wcale nie przeznaczona dla dzieci.
<laughs>
To była kreskówka dla dorosłych.
Jakkolwiek, jakkolwiek z nasłuchu radiowego i oglądu wiemy, że praktycznie cała Polska wtedy właśnie tą bajeczkę oglądała. To są bardzo ważne rzeczy, bo to jest ten budulec w naszych relacjach, a dzisiaj też możemy powiedzieć o tym, że serce się raduje, że jest coraz więcej rejestracji C Z, na przykład w Międzyzdrojach, w Dziwnówku, Dziwnowie, Świnoujściu, S trzy. Bardzo ważną arterią jest S trzy i kwestia tej infrastruktury drogowej, która, można by powiedzieć, też nareszcie nas spina. I jeszcze oczywiście wiemy, że końcowe prace trwają na S trzy, ale już jest pod tym względem naprawdę przyzwoicie i dobrze. No bo w jaki inny sposób pobudzić też tą wymianę turystyczną, jak nie poprzez poprawienie jakości infrastruktury, w tym drogowej.
Oczywiście, można powiedzieć, że Czesi są coraz bliżej nas, my coraz bliżej Czechów. Tak. Pani profesor wspomina, co Czesi lubią robić po pracy. Warto jeszcze też powiedzieć, że Czesi bardzo lubią czytać, ponieważ w badaniach czytelnictwa, kiedy my wypadamy no, w ten sposób, nie będę oceniał, ale w, ta, Polacy podają, że statystyczny Polak jedną książkę w roku, który przeczytał, to jest grupa trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu procent Polaków, a w Czechach sześćdziesiąt, ta cyfra wynosi sześćdziesiąt siedem, ta liczba sześćdziesiąt siedem procent Czechów czyta przynajmniej jedną książkę rocznie, to znaczy też, że jest jednak właśnie ta kultura czytelnicza rozwinięta. Po pracy lubią też po prostu kupić sobie książkę i przyjść do żony z kwiatkiem i z książką. Tak, takie, takie są, takie są obyczaje, to znaczy, że jednak właśnie ta książka ma sw- swoją wartość. No zresztą widzimy to też po bogatej literaturze, o której tutaj mówiliśmy.
Mhm. Na pewno
Może jeszcze warto podkreślić, że też ta osobliwość czeskiego stylu życia, to, że bardzo z nich wielu ma chalupu, czyli tą swoją, ten swój wiejski domeczek, do którego wyjeżdżają na weekend, przekłada się na bardzo ciekawe rozwiązanie w tamtejszym prawie wyborczym. Tam wybory nie odbywają się wyłącznie w niedzielę, ale tam odbywają się dwa dni. Właśnie ze względu na to, ażeby rozłożyć w czasie, żeby dać im wrócić z tego odpoczynku, wybory są rozpisane na dwa dni.
czas na to.
To jest też jedno z takich ciekawych rozwiązań. Jakby uszanowanie tego też stylu życia, że po tygodniu roboczym jedziemy sobie do naszego domeczku, tam sobie odpoczywamy, spotykamy się, bawimy się, używamy życia, no a potem wracamy.
No to jest
I to nam się właśnie podoba, to o czym pani profesor mówiła, ten styl życia, trochę taki może czasami kojarzący nam się też z Włochami w pewnym sensie,
ten luz taki, tak.
Tak.
ale wydaje mi się, że też Czesi po prostu nauczyli się w pewien sposób no właśnie radzić sobie z no chociażby władzą, która nie mówiła pierwotnie w ich języku, o czym mówił pan profesor.
Mhm.
Myślę tutaj o Habsburgach, no przecież trzeba było im troszeczkę jakoś tak
Tak.
Mhm.
robić i trochę na przekór, ale tak, żeby nie podpaść. I właśnie, choć to nas łączy właśnie, my też przecież byliśmy kilka,
Też. Mhm.
no ponad jeden wiek pod zaborami, ale mieliśmy inny sposób z kolei radzenia sobie z tą sytuacją. Zresztą akurat byliśmy w trzech różnych, więc tutaj sobie inaczej radzili Polacy w poszczególnych zaborach.
Też inaczej.
Ale chyba właśnie to historia znowu nas kształtuje, w jaki sposób się zachowujemy dzisiaj jako zbiorowość, prawda?
Mhm. Mhm. Myślę, że tutaj też ciekawym aspektem jest religia w Czechach, bo to, co nas łączy, jak gdyby ten kontekst kulturowy to jedno, natomiast religia jest zupełnym no, przeciwieństwem w pewnym sensie, bo patrząc na statystyki, no to około osiemdziesiąt procent Czechów jest ateistami bądź agnostykami. Mamy tam około dziesięć procent katolików, około jednego procenta protestantów, pozostali jak gdyby nie określają się, nie dookreślają się w ogóle albo wskazują, że wierzą, ale nieistotne jak gdyby w co. I to też jak gdyby jest takim elementem wyróżniającym Czechów, na co też zwraca się uwagę i podkreśla, że jak gdyby odcinają, nie? Kontekst religii od kontekstu kultury, tożsamości. Nie jest to ściśle związane jak gdyby z ich tożsamością, w przeciwieństwie do Polaków, gdzie podkreślamy, gdzie ten katolicyzm jednak jest w jakimś zakresie też związany z tą polskością.
A gdy chodzi o rocznice też związane z wyznaniami, to warto powiedzieć, bo tu jest też taka ciągłość zachowana od czasów, można by powiedzieć, husyckich po dzień dzisiejszy, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli w kończącym się już roku, swoje stulecie obchodził Kościół husycki, który od siedemdziesiątego pierwszego ma przymiotnik czechosłowacki Kościół Husycki w nawiązaniu właśnie do, do tej reformacji czy protoreformacji z czasów Jana Husa. To jest bardzo ważne, niezwykle istotne doświadczenie historyczne, które po dzień dzisiejszy ma znaczenie dla Czechów. Flaga, która znajduje się na Zamku Hradczańskim, hasło prawda i miłość zwycięży. To jest hasło husyckie. To jest w symbolice państwowej. Kielich, obecność kielicha, który również był jednym z symboli ruchu husyckiego, to jest też niesamowicie ciekawe zobaczyć, jak pewne symbole, no u nas na przykład, prawda, na, nasza flaga, nasz orzeł, a z drugiej mówimy też oczywiście pogoń litewska, porównujemy, jak to wygląda i też może właśnie warto tutaj zwrócić uwagę czasem na znaczenie również tych symboli i dzisiaj dla, dla współczesnych Czechów. Myślę, że jeszcze można też powiedzieć o dwóch kwestiach krótko. O tym, że czeska kultura Literacka to także bardzo ważna obecność dzięki Franzowi Kafce tego istotnego momentu żydowskiego, obecności Żydów w kulturze czeskiej. No i o tym, co też po dzień dzisiejszy się podkreśla, że w Czechach funkcjonuje taki też ciekawy podział między gospodą a kawiarnią. Gospoda i kawiarnia. Kawiarnia jest uosobieniem rzeczywiście takich inteligenckich spotkań i rozmów. Natomiast gospoda to jest oczywiście też to, co my znamy praktycznie z tych wymienionych również seriali. No bo tu jeszcze oczywiście można by wymieniać ich wiele, ale tamte spotkania, tamte tańce, śpiewy, polka, ktoś tam sobie sympatycznie przygrywa, ludzie tańczą, cieszą się, bawią się. To jest właśnie też taki po dzień dzisiejszy istotny element no, kultury czeskiej.
To cóż, kiedy skończy się epidemia, ja Państwa zapraszam do czeskiej hospódki w Gorzowie. A tymczasem bardzo dziękuję za rozmowę pani profesor Beata Orłowska i pan profesor Paweł Leszczyński.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję.